Mimo takiej dwulicowości nie popadałem jednak w potocznie rozumianą obłudę, albowiem będąc jednym czy drugim, byłem nim całkowicie. Sobą więc byłem bez reszty, zachowując się niepowściągliwie i tarzając się w bezwstydzie, ale sobą byłem też w równej mierze, kiedym za dnia pogłębiał swoją wiedzę albo niósł ulgę cierpiącym i strapionym. Tak się złożyło, że moje studia, w których skłaniałem się mocno ku metafizyce i zagadnieniom mistycznym, doprowadziły mnie w końcu do kwestii owej ponadczasowej wojny pomiędzy mną a mną. Z każdym dniem i z obu perspektyw mojego umysłu, intelektualnej i moralnej, coraz bardziej zbliżałem się do prawdy, której częściowe odkrycie doprowadziło mnie w końcu do tak opłakanego stanu. A prawda ta mówi, że człowiek nie jest jednością, że składa się z dwóch osób. Mówię dwóch, ponieważ na razie moja wiedza dalej sięgnąć nie zdołała. Moją drogą pójdą kiedyś inni i oni prześcigną mnie bez wątpienia. Śmiem przy tym twierdzić, że człowiek zostanie uznany za swoisty zbiór wielorakich, nieprzystających do siebie i wzajemnie od siebie niezależnych osób. Ja, wiedziony przyrodzoną skłonnością, szedłem niezachwianie w jednym tylko kierunku. W sobie samym, w wymiarze moralnym samego siebie, nauczyłem się rozpoznawać niezaprzeczalną i poniekąd naturalną dwoistość istoty ludzkiej. Zauważyłem, że jeśli mogę utożsamić się z którąś z dwóch natur, co w mej świadomości walczą ze sobą zajadle, to może tak stać się jedynie dlatego, iż jestem i jedną, i drugą. Bardzo wcześnie, nim jeszcze tok moich badań dał mi prawo do wiary w taki cud, z lubością, ba, z rozkoszą oddawałem się marzeniom o rozdzieleniu tych dwóch sfer. Gdyby tak każdą z nich, mówiłem sobie, dało się umieścić w odrębnych osobach o różnej tożsamości, z życia zniknęłyby wszystkie nieznośne zjawiska. Człowiek występny szedłby raźnie swoją drogą, nie nękany przez ambicje i wyrzuty sumienia, typowe dla jego zacnego brata bliźniaka. Ten ostatni mógłby zaś kroczyć bezpiecznie drogą szlachetności, spełniając chętnie dobre uczynki, nie narażony na zhańbienie i nie nękany skruchą, gdyż nieprzyjaciel jest już na zewnątrz. Przekleństwem ludzkości był ten nieszczęsny związek, ta nieustanna walka jakże różnych od siebie bliźniąt, w targanym bolesnymi konwulsjami łonie człowieczej świadomości. W jaki wszelako sposób można było ich rozdzielić?